W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Z duchem Twoim.
Wszechmogący Bóg odrodził cię z wody i Ducha Świętego na życie wieczne, niech zatem dopełni dzieła, które rozpoczął na chrzcie.
Kto się w opiekę odda Panu swemu, a całym sercem szczerze ufa Jemu. Śmiele rzec może, mam obrońcę Boga, nie przyjdzie na mnie żadna straszna trwoga, żadna straszna trwoga. Ciebie On złowczy obieży wyzuje i w zaraźliwym powietrzu ratuje. W cieniu swych skrzydeł zachowa cię wiecznie, pod Jego pióry uleżysz bezpiecznie, uleżysz bezpiecznie.
Siostry i bracia, gromadzimy się w naszej świątyni w ten przepiękny styczniowy poranek, aby modlić się za naszą siostrę Ilonę, która zasnęła w pokoju z Chrystusem. Z wiarą i nadzieją życia wiecznego polecajmy ją miłosierdziu Bożemu. Prośmy Boga, aby świętej pamięci Ilona, która przez chrzest stała się przybranym dzieckiem Bożym i w ciągu życia karmiła się ciałem Chrystusa, teraz została wezwana na ucztę dzieci Bożych w niebie i razem ze świętymi stała się dziedzicem obiecanej nagrody wiecznej. Módlmy się do Boga także za nas, pogrążonych w żałobie, abyśmy razem z naszą siostrą mogli wyjść naprzeciw Chrystusa, gdy On życie nasze objawi się w chwale. Niech ta nadzieja przenika nasze skupienie i naszą modlitwę.
Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, który przez Twoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie wieczne, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie, który przez Twoje wejście do chwały otworzyłeś nam drogę do nieba, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Boże Ojcze Wszechmogący, wierzymy, że Twój Syn umarł i zmartwychwstał. Spraw łaskawie, aby mocą tej tajemnicy Twoja służebnica Ilona, która zasnęła w Chrystusie, przez Niego dostąpiła radości zmartwychwstania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, Czyż nie wiadomo wam, że my wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć? Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani, po to abyśmy i my postępowali w nowym życiu, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Otóż jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera, śmierć nad Nim nie ma już władzy. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. W krainie życia ujrzę dobroć Boga. W krainie życia ujrzę dobroć Boga. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? W krainie życia ujrzę dobroć Boga. O jedno tylko proszę Pana, o to zabiegam, żebym mógł zawsze przebywać w Jego domu przez wszystkie dni życia, abym kosztował słodyczy Pana, stale się radował Jego świątynią. W krainie życia ujrzę dobroć Boga. Usłysz, o Panie, kiedy głośno wołam, zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mnie. Będę szukał oblicza Twego, Panie, nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. W krainie życia ujrzę dobroć Boga. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. W krainie Życia ujrzę dobroć Boga. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja,
Alleluja, alleluja,
alleluja. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Alleluja, alleluja,
alleluja, alleluja,
alleluja.
alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: niech będą przepasane wasze biodra i zapalone pochodnie, a wy podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy to o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi owi słudzy, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Proszę usiąść. Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, na samym początku tej homilii chciałbym wyrazić jeszcze raz wyrazy współczucia dla rodziny i was, przyjaciół i krewnych, czy to tutaj zgromadzonych w świątyni, czy też przed monitorami czy ekranami swoich telewizorów. Z racji na odległość, z racji na pandemię, Również i ten pogrzeb ma trochę inny charakter. Charakter, który sprawia, że może choć oddaleni, to jednak czujemy się zjednoczeni. Zjednoczeni w wierze, nadziei, miłości. Miłości, którą zaszczepili w nas nasi rodzice, w którą wszczepieni zostaliśmy poprzez Chrzest Święty. Tutaj w prezbiterium na poczytnym miejscu znajduje się świeca paschalna, która przypomina nam o tajemnicy śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Przypomina nam zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią. Jest taką latarnią, która wskazuje drogę do wieczności i dlatego też tę Bożą latarnię, świecę paschalną symbolizującą Chrystusa zmartwychwstałego stawiamy przy trumnie świętej pamięci Ilony. Na trumnie znajduje się całun, który przypomina białą szatę, którą otrzymała świętej pamięci Ilona na Chrzcie Świętym. Na Chrzcie Świętym, który zanurzył ją w śmierci i w zmartwychwstaniu Chrystusa, który dał jej życie nowe z Chrystusem, w Chrystusie i przez Chrystusa, który dał jej życie nie tylko szczęśliwe, obietnicę życia szczęśliwego tutaj na ziemi, ale przede wszystkim obietnicę życia wiecznego. Bowiem dla osoby wierzącej życie się nie kończy wraz z śmiercią. Wraz z śmiercią zaczyna się kolejny etap, nowy rozdział, tym razem rozdział, który będzie trwał wiecznie. Trwał wiecznie. Z tym, że my, którzy pozostajemy tutaj na ziemi, mamy prawo do tego, by czuć smutek, by czuć samotność, by czuć ból, bo przecież kochaliśmy świętej pamięci Ilonę. Kochaliśmy jako naszą przyjaciółkę, jako członka rodziny, jako członka parafii Chrystusa Odkupiciela, który aktywnie uczestniczył w życiu parafialnym, w życiu sakramentalnym do końca, jak tylko było to możliwe. Kochani, warto o tym pamiętać, że śmierć to tak naprawdę jest próg. W obliczu śmierci każdy stanąć musi.
Śmierć to jest brama do wieczności. Łatwiej ją jest przejść, gdy się ma czyste serce i sumienie. Łatwiej jest ją przejść, gdy się ma bliskich wokół siebie ludzi, którzy kochają. Łatwiej ją przejść, gdy później wiemy, że będziemy dobrze wspominani i wspierani modlitwą, bo przecież każdy jak człowiek jest poddany próbom, różnym próbom. Pokusa nie śpi. Mówimy przecież, licho nie śpi. Zły czuwa i łasi się, by nas przekonać do swoich pomysłów na życie. Dlatego trzeba wziąć tę radę z dzisiejszej Ewangelii solidnie i dobrze i mocno do swego serca. Niech będą przepasane wasze biodra i zapalone pochodnie, a wy podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu otworzyć, gdy nadejdzie. Czuwajcie i bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Chciejmy zatem czuwać i trwać w modlitwie za duszę świętej pamięci Ilony i prosić, abyśmy kiedyś na końcu naszego ziemskiego życia również mogli z miłością i taką pewnością serca i spokojem sumienia przejść przez bramę życia, przez bramę śmierci do nowego życia, do życia z Chrystusem, w Chrystusie i przez Chrystusa. Amen. A teraz módlmy się do Boga Ojca Wszechmogącego, który wskrzesił swojego Syna Jezusa Chrystusa dla zbawienia żywych i umarłych.
Módlmy się za Kościół Święty, aby Bóg umocnił w nim wiarę w zmartwychwstanie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłą świętej pamięci Ilonę, aby Bóg przyjął ją do życia wiecznego, które jej obiecał na Chrzcie Świętym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rodzinę pogrążoną w żałobie i za wszystkich, których ta śmierć dotknęła, aby Pan Bóg udzielił im pociechy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych zmarłych rodziców, krewnych i dobroczyńców, aby Pan Bóg nagrodził